Litował się, uczuł, że go żal porusza. Długo poglądał niemy, ukryty za drzewem, nakoniec westchnął i rzekł sam do siebie z gniewem. Głupi, cóż ona winna, żem się pomylił. Więc zwolna głowę ku niej zza drzewa wychylił, gdy nagle Telimena zrywa się z siedzenia.
Rzuca się w prawo, w lewo, skacze skróś strumienia.
Rozkrzyżowana, z włosem rozpuszczonym, blada.
Pędzi w las, podskakuje, przyklęka, upada.
I nie mogąc już powstać, kręci się po darni. Widać z jej ruchów, jakby strasznej jest męczarni.
Chwyta za piersi, szyję, za stopy, kolana.
Skoczył Tadeusz, myśląc, że jest pomieszana lub ma wielką chorobę, lecz z innej przyczyny pochodziły te ruchy. Z bliskiej brzeziny było wielkie mrowisko. Owad gospodarny snuł się wokoło po trawie, ruchawy i czarny, nie wiedzieć czy z potrzeby, czy upodobania, lubił szczególnie zwiedzać świątynię Dumania.